W tej chwili za tymi złoconymi drzwiami Kremla toczy się o wiele krwawsza wojna niż na froncie ukraińskim. Władimir Putin ściga jednego po drugim generałów, z którymi przez lata maszerował ramię w ramię, obsypywał ich medalami i napełniał ich skarbce. Dlaczego Putin rozmontowuje własną armię? Chwileczkę, to nie jest operacja korupcyjna. To imperium pożera samo siebie. Kanały informacyjne nazywają to operacją antykorupcyjną. Ale my znamy prawdę. W rosyjskim Ministerstwie Obrony rozpoczęła się fala czystek bez precedensu w ubiegłym stuleciu. Słynny klan generałów Szojgu nie jest już na polu bitwy, lecz za kratkami. Czy Putin zdał sobie sprawę, że został oszukany, czy też obwinia kogoś innego za swoją porażkę? Trzymajcie się mocno. Od początku 2025 roku dokładnie 100 wysokich rangą urzędników trafiło do więzień, uznanych za zdrajców i skorumpowanych. Postępy armii rosyjskiej spowolniły do ślimaczego tempa nieobserwowanego od stulecia. Front się załamuje, generałowie trafiają do więzień, a rosyjskie elity drżą ze strachu, zastanawiając się, kiedy nadejdzie moja kolej. Rozszyfrujemy, dlaczego Putin pozostawił swoją armię bez dowódcy, jak wysocy rangą złodzieje zostali wywleczeni z ich luksusowych willi i jak ta wojna domowa wciąga Rosję w otchłań. Na Kremlu rozpoczął się sezon polowań i z perspektywy analizy wojskowej możecie być pewni, że tym razem kule lecą z wnętrza kraju. Czy Władimir Putin obudził się pewnego ranka i zdał sobie sprawę, że generałowie, z którymi chodził od lat, byli w rzeczywistości złodziejami? Oczywiście, że nie. W Rosji korupcja nie jest porażką systemu, lecz samym mechanizmem jego przetrwania. Ale dziś w Moskwie karty się przetasowują. Raporty ujawnione przez Carnegie i Nową Gazetę głoszą jedną prawdę. Te czystki nie są zwykłym procesem prawnym, ale egzekucją na żywo ogromnego, tajnego imperium Szojgu, które zbudował przez 12 lat. Zamiast wysyłać ciepły posiłek lub jedną kulę żołnierzom pozostawionym na śmierć w zamarzniętych, błotnistych okopach Ukrainy, generałowie ci przelali te pieniądze na wille na toskańskim wybrzeżu Włoch i sekretne zamki w luksusowych dzielnicach Moskwy. Ta kadra, która każdego ranka zostawiała na biurku Putina raporty z informacją „Będziemy w Kijowie za 3 dni”, w rzeczywistości zasilała własne konta bankowe. Wierzyli, że armia jest niezniszczalna na papierze, bo sami malowali ten papier. Putin nie tylko dał się oszukać, Putin został zaślepiony potworami, które które sam wychował. Teraz ci generałowie są wrzucani do więzienia jeden po drugim, odzierani z błyszczących epoletów. Te pierwsze dni 2026 roku stały się niczym innym jak operacją łowców głów dla rosyjskiej armii, a nie modernizacją. Słynny, niepisany kontrakt milczenia wśród elit został zerwany. Stara zasada: możesz kraść, ale musisz pozostać lojalny, została zastąpiona zasadą: jeśli zawiedziesz, zostaniesz poświęcony. W tej chwili żaden funkcjonariusz w Moskwie nie jest bezpieczny. Kiedy o północy pukają do drzwi, nikt nie wie, czy to sąsiad, czy FSB. Skupmy się na sednie sprawy. Jak głównodowodzący, który ogłosił, że najwyżsi rangą dowódcy jego armii to złodzieje i zdrajcy, i wtrącił ich do więzienia, może odnieść zwycięstwo z tą rozbitą armią? Nie może. Putin nie tylko sprząta teraz dom, on wręcz burzy własną obronę młotem kowalskim. Łańcuch dowodzenia to teraz spirala strachu. Jak oficer niższej rangi może być zmotywowany do wykonywania rozkazów, skoro nie wie, czy jego generał przełożony zostanie jutro aresztowany? Kiedy rosyjski żołnierz na polu bitwy widzi, jak dowódca, który wysłał go na śmierć, jest skuwany kajdankami z powodu sprawy korupcyjnej, komu może zaufać? Rosyjska armia chwieje się jak bezgłowe ciało. Ten okres oczyszczenia jest dowodem desperacji Putina. Musi zrzucić winę za swoją porażkę na kogoś, a kozłami ofiarnymi zostają ludzie, którzy do wczoraj byli mu najbliżsi. Ale historia uczy nas, że kiedy dyktator zaczyna pożerać własną elitę, stół nigdy nie zostanie nakryty. Putin likwiduje swoich generałów, ale tak naprawdę niszczy militarną przyszłość Rosji. A teraz odejdźmy od tych błyszczących biur i generałów pozbawionych szeregów i spójrzmy na prawdę, czyli przerażającą stagnację na miejscu. Szokujące analizy C, S, I, S i mediów United 24 mówią jedno. Inwazja Rosji na Ukrainę osiągnęła poziom spowolnienia niespotykany nie tylko dzisiaj, ale w ciągu ostatnich 112 lat. Tak, dobrze słyszeliście. Widzimy teraz armię rosyjską, która jest jeszcze bardziej statyczna, nieporęczna i niekompetentna niż bezpardonowa wojna okopowa z czasów I wojny światowej. Spójrzcie, liczby nie kłamią. Pamiętacie krwawą bitwę nad Sommą w 1916 roku? W tamtym czasie siły alianckie posuwały się ze średnią prędkością 80 metrów dziennie. Czy wiecie, ile Rosja posuwała się dziennie na początku 2026 roku na frontach Pokrowsk i Czasow Jar, które wyznaczyła jako cele strategiczne?
Tylko od 15 do 70 metrów. Dobrze słyszeliście. Masz nowoczesne rakiety, satelity i rzekomo niezniszczalne siły powietrzne, ale twoje tempo natarcia jest jeszcze wolniejsze niż tempo twojego dziadka biegnącego z bagnetami. Armia rosyjska nie tylko walczy teraz. Ona praktycznie tonie we własnych okopach, utknięta w miejscu. Dlaczego są w takim stanie? Bo ryba śmierdzi od głowy. Generałowie siedzą w więzieniach. Linie logistyczne zostały zerwane przez złodziejskie klany. Ale co najgorsze, słynny mechanizm nacisku Putina skierował teraz lufę nie na zewnątrz, ale prosto na jego własnych oficerów i żołnierzy. Postępy na froncie utknęły w martwym punkcie, ponieważ generałowie teraz zręcznie boją się podejmować ryzyko i podejmować inicjatywę. Wiedzą, że jeśli zrobią jeden zły krok, jeśli stracą jeden czołg w wyniku niefortunnego manewru, zostaną napiętnowani jako skorumpowani i trafią do mrocznych cel Syberii. W Rosji porażka stała się śmiertelną zbrodnią, a sukces nieosiągalnym marzeniem. Oszuści w metalowych strojach, którzy co wieczór okłamywali Putina, mówiąc: posuwamy się naprzód, proszę pana, zostali zastąpieni przez nowych rekrutów, którzy drżą ze strachu i pytają, dlaczego stoimy w miejscu. Nie mówimy tu, że front się załamuje. Mówimy tu, że tak jak 100 lat temu front zamarzł, zablokował się, a Rosja z każdą sekundą pogrąża się coraz głębiej w tym strategicznym bagnie. Tempo postępu mierzy się teraz w centymetrach, a nie kilometrach. 100 lat później armia rosyjska powróciła do beznadziejnych, niezdyscyplinowanych i chaotycznych czasów 1917 roku. Obecna sytuacja Rosji nie jest spowolnieniem militarnym. To systemowy zawał serca. Putin, dokonując czystki wśród generałów, wyrywa mózgi swojej armii. W tym momencie rok 2026 stał się dla Rosji największą wojną na wyniszczenie w historii z ogromną liczbą ofiar. Ale ta wojna wyniszczająca niszczy teraz nie tylko Ukrainę, ale także militarną przyszłość Rosji. To właśnie w tym momencie film naprawdę się załamuje, maski opadają, a słynny kontrakt lojalności zostaje przepisany krwią. Potężna machina nacisku Putina nie służy już tylko do gnębienia liberalnych oponentów czy Ukraińców. Tym razem lufa jest skierowana bezpośrednio do jego własnych dzieci. Tych samych, którzy najbardziej zaciekle bronią tej wojny, którzy zbierają amunicję na linię frontu, którzy dniem i nocą krzyczą o zwycięstwie, czyli o patriotach. Ostatnie doniesienia The Guardian i Moscow Times głoszą jedną prawdę. Putin zaczął bać się potwora, którego Potwora, którego sam stworzył. Co więc sprawiło, że patriotyzm stał się zbrodnią? Odpowiedź leży w odruchu przetrwania niesławnego rosyjskiego imperium strachu. Postacie prowojenne nagle trafiają na listę zdrajców w chwili tu, gdy krytykują haniebne działania armii na polu bitwy, jej stuletnią stagnację i korupcję generałów. Putin nieustannie domaga się nowych poświęceń, by zatuszować ogromne pęknięcia w systemie. Nie wystarczyło oczyścić generałów. Teraz wysyła radykałów, którzy im klaszczą i pytają: dlaczego nie idziemy szybciej, za kratki? W tej chwili wśród rosyjskich elit i oligarchów panuje tylko jedno uczucie – przerażająca panika. W luksusowych moskiewskich dzielnicach w rezydencjach na Rublawce ludzie boją się nawet szepnąć pytanie: skoro policja zgarnęła dziś tego potężnego generała, to dlaczego jutro nie zapuka do moich drzwi? Lojalność nie jest już tarczą, a jedynie przepustką do czekania na swoją kolej. Ponieważ Putin nie wygrywa wojny, mnoży w sobie wrogów wewnętrznych. Celem Putina na rok 2026 nie jest już podbój Ukrainy. Chodzi o wyeliminowanie każdego, kto podnosi głowę, krytykuje go lub wytyka mu jego porażkę. Można więc powiedzieć, że przetrwanie w Rosji nie jest już kwestią lojalności, lecz prawdziwą sztuką przetrwania. Do tej pory byliśmy świadkami pozbawiania generałów stopni w sądach i wrzucania Z-patriotów do więzień. Ale pod powierzchnią kryje się o wiele mroczniejsza warstwa, której media głównego nurtu boją się dotknąć. Jeśli jesteś generałem w Rosji, a pójście do więzienia może być dla ciebie prawdziwą wygraną na loterii. Według niepotwierdzonych, ale przekonujących doniesień portali śledczych, takich jak The Insider i Bellingcat, mówi się o istnieniu w rosyjskiej armii tajemniczej struktury zwanej jednostkami dyscyplinarnymi. Raporty wywiadowcze i informacje wyciekłe z terenu wskazują, że Putin uwolnił nie tylko system sądowniczy, ale także najciemniejsze jednostki FSB, które wkroczyły do jego armii. Celem nie jest tylko znalezienie skorumpowanych, celem jest wyeliminowanie żywych świadków porażki. Oficerowie korzytany, którzy pytają, dlaczego amunicja nie dociera na front, którzy przestali wierzyć w kłamstwa o zwycięstwie Putina i którzy obawiają się wzniecenia buntu wśród żołnierzy, giną jeden po drugim w podejrzanych okolicznościach. Pewnego dnia granat przypadkowo eksploduje w jego kwaterze głównej. Następnego dnia ogień sojuszniczy zbacza z kursu na linii frontu. Co to oznacza? Armia rosyjska nie walczy już tylko z Ukrainą. Rosyjscy oficerowie obawiają się również własnych inspektorów czekających za okopami.
To ostatni etap paraliżu dowodzenia w literaturze wojskowej. Jeśli oficer obawia się egzekucji ze strony własnego państwa, zamiast pojmania przez wroga w przypadku niepowodzenia rozkazu, inicjatywa w tej armii się kończy. Tam, gdzie kończy się inicjatywa, pozostaje tylko bezduszna masa wciągnięta w wojnę na wyniszczenie i ofiary śmiertelne. Jeszcze bardziej szokujące jest to, że czystki te rozpoczęły się również w najbardziej strategicznych siłach Rosji, wojskach powietrzno-desantowych, WDW i siłach specjalnych Specnazu. Dlaczego? Ponieważ te jednostki widziały rzeczywistość w jej najbrutalniejszej postaci od pierwszych dni wojny. Wiedzą, jak są poświęcane w imię luksusowego życia wysoko postawionych złodziei. Putin panicznie boi się, że z tych jednostek wyłoni się postać Napoleona, generała, który mógłby zostać bohaterem armii i skierować broń na Kreml. Słynny spacer Prigożyna nauczył Putina jednej rzeczy. Lojalność trwa tylko do wyczerpania zapasów. Spójrzmy teraz na drugą stronę medalu, na zagranicznych najemników i taktykę dziel i rządź. Putin stracił tak bardzo zaufanie do własnej armii, że nie rozmieszcza już rosyjskich generałów w najbardziej newralgicznych punktach linii frontu. Zamiast tego wysyła najemników i oddziały czeczeńskie sprowadzane z Afryki, Nepalu czy Kuby. Ludzi, którzy nawet nie mówią po rosyjsku i których jedynym zmartwieniem są pieniądze. Wiecie dlaczego? Bo ci ludzie nie mają żadnych szans na dokonanie zamachu stanu przeciwko Kremlowi. Putin postrzega własną armię jako zagrożenie, więc ją rozbija, nastawiając jej części przeciwko sobie i umieszczając między nimi komisarzy. To wersja stalinowskich czystek z 1937 roku z 2026 roku. Ale koszt tego ryzyka jest bardzo wysoki. Rosja własnymi rękami łamie swój kręgosłup wojskowy. Rosją nie rządzi już strategia militarna, lecz paranoja przetrwania. Teraz pytam was, jak długo reżim, który zabija własnych oficerów, więzi własnych bohaterów i zamienia swoją armię w tunel strachu, może udawać supermocarstwo na arenie międzynarodowej? Odpowiedź leży w oczach rosyjskiego żołnierza, któremu amunicja wyczerpała się w tych mroźnych okopach. Nie maszerują już naprzód za ojczyznę, lecz jedynie po to, by uniknąć rozstrzelania przez pluton egzekucyjny, maszerując ku śmierci. Moi przyjaciele, dziś nie rozmawialiśmy tylko o operacji korupcyjnej czy zwykłej porażce militarnej. Dziś rozszyfrowaliśmy, jak imperium pożerało po kolei własne dzieci, własną przyszłość i własne kolumny obronne. Kiedy Władimir Putin najechał Ukrainę w 2022 roku, położył na szali nie tylko swoją armię, ale także wielowiekowy prestiż Rosji.
Ale w 2026 roku nie ma już na niej ani prestiżu, ani armii, na której mógłby polegać. Spójrzcie, cały obraz jest tak ponury, że nawet hałas machiny propagandowej nie jest w stanie ukryć tego cichego upadku. Niesławna, pełzająca prędkość niewidziana od stulecia jest w rzeczywistości wynikiem tego, że Kreml wystrzelił kulę we własne struktury dowodzenia, a nie w rosyjskiego geniusza wojskowego. Generałowie trafiają do więzień, oficerowie boją się własnego cienia, a żołnierze na ziemi maszerują na śmierć, by uniknąć rozstrzelania przez czekający za nimi pluton egzekucyjny. To nie jest obrona ojczyzny. To rytuał, w którym reżim poświęca własny naród i armię, by przetrwać. Putin, który do wczoraj nazywał tych ludzi swoimi towarzyszami, teraz piętnuje ich jako skorumpowanych i wsadza do więzienia, wysyłając światu jeden sygnał: nie ponoszę odpowiedzialności za tę porażkę. Owszem, ale historia widziała już ten trik wiele razy. Car zrobił to samo w 1917 roku. Stalin zrobił to w 1937 roku. Jaki był rezultat? W 1917 roku tak zwana lojalna armia skierowała swoje działa na Kreml. Lodowata panika narastająca dziś wśród rosyjskich elit to strach przed powtórzeniem się tej historii. W moskiewskich luksusowych restauracjach i tajnych biurach oligarchów nie rozbrzmiewają już echa zwycięskich przemówień, lecz szepty. Kiedy nadejdzie moja kolej? Będą nadal towarzyszyć szeptom za zamkniętymi drzwiami, pozbawieniu szeregów i prawdom pogrzebanym pod śniegiem. Bo wiemy, że żadna dyktatura nie wytrzyma wiecznie mroźnego chłodu prawdy. Maski opadają. Imperium się wali. A ostateczny rozrachunek cara jest już bliski. Co zatem sądzicie o tej wielkiej czystce i paraliżu na froncie? Czy ta cisza wśród elit zwiastuje wielką burzę? Spotkajmy się w komentarzach i wspólnie rzućmy światło na ten ponury obraz. Jeśli nasza analiza pomogła Wam rozjaśnić fragment szerszego obrazu, kliknijcie lubię to, aby wesprzeć rozpowszechnianie prawdy.